Dziękuję Państwu dziś za przybycie. Życzę spokojnego, spokojnego wieczoru. Podziękujemy piłkarzom obu drużyn za grę brawami. Dobrej nocy, do zobaczenia, do usłyszenia.
Przed meczem z Wartą Poznań dwóch zawodników mi się wyłożyło wczoraj. Przed wyjazdem również Marcin Dziewulski w trakcie gry w dziadka stracił dwa zęby, uderzając gdzieś tam w bramę. Adam Cieśliński niedysponowany, bóle pod kolanem, podejrzenie jakiegoś tam naderwania. Dwóch takich naszych kluczowych zawodników nie mogło grać. Poza tym Tomek Ciesielski również miał olbrzymie problemy, dlatego został zmieniony z mięśniem dwugłowym. Ciągnie się ta kontuzja. Chłopak bardzo chciał grać, bardzo nam pomógł dzisiaj, także chylę czoła przed tymi zawodnikami, którzy dzisiaj naprawdę te zadania taktyczne, które żeśmy sobie nakreślili, wykonali w 90%, ponieważ uważam, że te sytuacje, do jakich dopuszczaliśmy, wynikały naprawdę z takich indywidualnych, nieraz przypadkowych błędów w ustawieniu. To, co sobie tam zakładaliśmy, to, co ćwiczyliśmy, no nie może się powtórzyć już w następnych meczach. Jednak tych kilka sytuacji zespół gospodarzy sobie stworzył. To nie jest tak, że bił głową w mur i nic tam nie było. No. Dlatego tym bardziej się cieszę. Bardzo się cieszę ze względów psychologicznych, ponieważ byliśmy mocno, nie chcę użyć mocnego określenia, ale mocno wkurzeni po meczu z Gorzowem na siebie, bo potraktowaliśmy przeciwnika grającego w dziesiątkę niezbyt profesjonalnie tak do końca, co się odbiło od razu na wyniku 0-1. No i dzisiaj odrobiliśmy, troszeczkę słoneczko nam zaświeciło, odrobiliśmy to, co straciliśmy. Także myślimy teraz już o flocie. Cieszymy się bardzo, bo ta walka o utrzymanie się w tej lidze nabiera naprawdę kolorytu, będzie tutaj bardzo, bardzo ciekawie. Uważam, że nawet te trzy drużyny, które gdzieś tam się pałętają po końcu, też jeszcze będą miały swoje 5 minut, także uważam, że będzie do czerwca przyszłego roku bardzo ciekawie. Dziękuję.
Nasza gra dzisiaj to nie moc, to tak w jednym słowie można określić, natomiast w tym wszystkim mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy ich i konsekwencje są tego, że kolejny mecz nie zdobywamy punktów. Dziękuję.